Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj byłam już u fryzjera, wrzucę Wam przebitkę, jak się moje włosy prezentują. Zrobiłam sobie botoks i podcięłam i zrobiłam również grzywkę, także tak się prezentuję. Pokażę Wam jeszcze dokładnie w domu. Teraz aktualnie jestem w Polsce. Przyleciałam dosłownie na 6 dni, z czego 2 dni to weekend i byłam wieczorem w niedzielę, a w sobotę już rano wyjeżdżam. No i byłam właśnie u ortodonty. Kolejny wyjazd znowu będę miała w październiku, na początku, więc intensywnie. No i w tym tygodniu właśnie załączyłam ortodontę, teraz fryzjera. No i w sumie z takich obowiązków to obowiązków, <laughs> w sumie wizyt żadnych zaplanowanych nie mam. Jest wszystko już załatwione. W czwartek, a nie, w piątek jedziemy do mojej chrześniaczki. Z nią troszeczkę czasu, bo nie widziałam jej ponad 1,5 miesiąca, więc czas najwyższy. Byłam też, w sumie widziałam ją już w poniedziałek, bo nocowałam u siostry, ale to tylko chwila, bo zawoziłam ją z siostrą do żłobka, więc teraz będziemy mogły całe popołudnie i ranek w sobotę spędzić razem, więc super. No i ogólnie szybki trip do Polski. Mam dzisiaj na sobie sukienkę z Miss Jacket, jakby ktoś pytał. No i ogólnie pogoda dopisuje, jest 27 stopni dzisiaj. Super słoneczko. Ja wylatując z Anglii miałam 20 stopni, no a teraz jest tam 28, więc w sumie nie fajnie. Pewnie jak przyjadę, to przywiozę oczywiście złą pogodę, bo ma się pogorszyć. Jeszcze weekend tylko ma tam być ładny, a później już zła temperatura. No i chciałabym Wam coś powiedzieć, bo 20 września lecimy na wakacje i lecimy do Włoch. Już się tak nie mogę doczekać, to będą takie moje w sumie pierwsze prawdziwe wakacje gdzieś tak za granicą, oprócz wiadomo Anglii. Tak to zawsze byłam na chwilę, a tutaj będą calusieńkie 4 dni, prawie 5 we Włoszech, więc będziemy zwiedzać i wszystko. Lecimy dokładnie do Pizy, a mamy w planach wybrać się do Rzymu, także będzie super.
Hej kochani, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy czwartek. Ja wczoraj już nie dokończyłam vloga, także będzie to dzień, znaczy także to będzie vlog z 2 dni. Właśnie wracam z paczkomatu. Odebrałam dwie paczuszki, jedna jest do paznokci, a druga jest ciuchem. I mam plan nagrać Wam, jak już będę w Anglii, haul zakupowy, co tam udało mi się tutaj w Polsce kupić. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Bardzo dużo rzeczy mam właśnie na wakacje. Także tylko oby pogoda nam dopisała. Teoretycznie patrzyłam, no i ma być po 27, 26 stopni, ale niektóre dni mają być deszczowe, ale mam nadzieję, że akurat nie będą i będę mogła ubrać się w co tylko będę chciała. No i teraz właśnie idę do domku. Zaraz też wybieram się na spacer do mojej starej pracy, żeby się przywitać z moimi dziewczynami. No i później idę do mojej cioci, bo coś tam w telefonie jej nie działa. No a na koniec dnia jedziemy jeszcze do sklepu, żebym sobie tam mogła kupić jakieś rzeczy i wzięła ze sobą. Bardzo chciałabym kupić konfiturę malinową, więc mam nadzieję, że znajdę. No, także idę. Jest taka pogoda ciepła, że szok. No i idę i zaraz Wam pokażę, co tam do paznokci kupiłam na tym wyjeździe, a osobny będzie haul już z ciuchami. Także idę i zaraz Wam pokazuję. Dobra, jestem już w domu, jest tak ciepło, jest już o godzinie 11, tak? Nie, 12. 25 stopni i naprawdę odczuwalne to jest chyba ze 30, jak nie więcej. Właśnie doszłam do domu i mam tutaj paczkę, pokażę Wam właśnie, co w niej jest. Jest to typowo do paznokci. Mam tutaj ze Stalexa, może ktoś zna. Jest to kopytko tutaj z tym kultowym takim kółeczkiem do obrabiania skórek. Kupiłam na razie jedno i zobaczę, jak mi się to sprawdzi. Jeśli mi się sprawdzi, a pewnie na pewno, to dokupię sobie tego więcej, jak już będę leciała następnym razem do Polski. Także tak to się prezentuje. Zaraz Wam pokażę, co jeszcze kupiłam. Mam tutaj w dwóch pudełeczkach, żeby łatwiej mi było przewozić to w walizce, rzeczy, które kupiłam.
Przede wszystkim mam tutaj lakiery i dwa żele, takie, które uważałam, że będą fajne. Tu mam z Boskiej całą kolekcję Wedding. O, tak ona się prezentuje. Są prześliczne kolorki. Ogólnie są dosyć do siebie podobne, ale zawsze tym jednym odcieniem się różnią, więc głównie to zobaczę, jak będę malowała wzorniczki. Następnymi rzeczami, no również wiadomo, lakiery, tylko to już są z innej firmy, z takiej, na której od samego początku pracowałam. Jest to Naglar, takie trzy czekoladki, można powiedzieć. I tutaj niebieski, zgniła zieleń i dwa bordowe kolory. Z Boskiej również mam top. Chcę sobie go przetestować, jak on będzie się zachowywał na paznokciach. Mam jeszcze dwa żele. Jeden jest z Boskiej. Jest on Pinkland. Oglądam taką dziewczynę, która właśnie pracuje na tych żelach i mówi, że jest prześwietny i ma śliczny kolor. No i faktycznie ma śliczny kolor. Zobaczymy, jak będzie mi się na nim pracować. I drugi żel to już bardziej do Frencha konstrukcyjnego Modeling White. To jest taki galaretkowaty, bardzo dobrze napigmentowany biały żel. Także no, na niego się zdecydowałam. Od początku pracowałam na tej firmie, więc wiem, że to jest po prostu dobry produkt. Także to są wszystkie rzeczy, które kupiłam do paznokci. A, zapomniałam. <laughs> Jest jeszcze jedna rzecz, którą już w sumie zapakowałam i są to z Indigo formy do paznokci. Teraz mam właśnie z tej firmy, o której zawsze pracowałam, czarne. No a teraz wzięłam sobie takie. Słyszałam o nich bardzo dobre opinie, no dlatego je kupiłam i zobaczymy, jak mi się sprawdzą. A ty co, obserwujesz, jak tutaj pokazuję widzom? Tak, obserwujesz, kochani. Powiedz coś wszystkim. Aha. <laughs> Teraz właśnie zaraz będę się zbierała do wyjścia. Najpierw sobie pójdę z pieskiem na spacer. Spakuję wszystkie rzeczy, które mam, a mam ich sporo. Mam nadzieję, że w końcu zabiorę resztę moich już zimowych rzeczy, bo wiadomo, teraz już temperatura będzie coraz niższa i muszę mieć jakieś tam sweterki, a jestem zmarzluchem, więc na pewno mi się przydadzą. Mam niestety bagaż tylko 20-kilowy plus taki podręczny do samolotu. Jeden, ten najmniejszy, więc nie ten większy podręczny. No i mam nadzieję, że się zmieszczę. Bardziej chodzi o wagę, bo upchnąć w walizce dam radę wszystko, ale czy waga nie przekroczy, no to tego nie wiem.
Ale na razie się tym nie martwię i zobaczymy, co mi się uda spakować. Mam jeszcze świeczki, które muszę dopakować, dyfuzory, jakieś takie dokumenty moje, no i rzeczy, które jeszcze kupię. No, mam zamiar dzisiaj iść i kupić <laughs> konfiturę malinową, bo nie wiem, czy w Anglii ją znajdę. No a dlatego konfiturę malinową, bo ostatnio jak byłam w Zakopanem na takiej podróży naszej poślubnej, no to piłam przepyszną herbatkę i w kieliszku takim od wódki, takiej 50, dostawałam konfiturę malinową i była po prostu przepyszna do tej herbatki. Także chciałabym ją kupić, może nawet ze dwa słoiki i będę miała. Także fajnie. Dostałam też od mamy jakieś tutaj rzeczy, takie do szybkich makaronów, jakieś 4 sery, różne takie właśnie, które w sumie tam są w polskim sklepie, no ale jeśli tutaj są niekorzystane, to dlaczego miałabym ich nie wziąć? Zobaczcie, to są wszystkie książki, które zostały i ich ze sobą nie wzięłam. Tutaj właśnie są te dyfuzory z tyłu, jakieś żarówki, których również ze sobą nie mam. Tu są jeszcze moje kosmetyki. Jak Wam pokazywałam organizację toaletki, no to widzieliście, że i mówiłam Wam w sumie, że nie mam wszystkich kosmetyków wziętych, także tutaj mam pudełko z nimi. Spójrzcie, tak się prezentuje to pudełko. Tutaj są jeszcze jakieś pudry, jakiś balsam do kąpieli, szampony, jakieś tutaj, o, z Holika? Nie, Skin 79, tutaj jakaś masażer, podkłady, kolejny puder. No także jest jeszcze tego sporo tutaj. Jakieś mgiełki z Victoria's Secret, z Guessa. O, bardzo tą mgiełkę lubię i w sumie nie wiem, czemu jej wcześniej nie zabrałam. No, nieważne. No ale zobaczcie, tu jeszcze, o, jest taka mgiełka matująca, odświeżająca z Eveline. Właśnie to było w takim boksie, który kiedyś kupiłam. No, tutaj jakieś, o, perfumy też z Victoria's Secret. Ja je chyba dostałam, jak byłam ostatnio na Sylwestra w Warszawie. Takie pudełko. O, tutaj jeszcze jakiś kremik, czy tam serum, balsam. No ogólnie jest tego jeszcze sporo. Znam puder sypki. No, także muszę sobie to wszystko zabrać. Pokażę Wam jeszcze właśnie te świeczki, które mam do zabrania i jeden dyfuzor. No w sumie jedna świeczka i dyfuzor. Jest to, jeśli może oglądacie Andziaks, a na pewno oglądacie, bo jest jedną z topowych <laughs> youtuberek w Polsce, no to kupiłam sobie już jakiś czas temu właśnie na Sylwestra, jak byłam w Warszawie, baby powder i dyfuzor też baby powder. Tutaj świeczka, one są tak pięknie pachną. Już nawet pudełka nie otwieram, a czuć ten zapach. Tak to wygląda.
O, no i dyfuzoru już nie będę tego otwierała, ale no naprawdę przepiękny zapach, <laughs> dlatego muszę to mieć. No i jeszcze z takich studenckich spraw, no to mam tutaj świadectwa moje, jeszcze na <laughs> stare nazwisko moje, które też muszę zabrać, żeby mieć przy sobie. No i może mi się uda zabrać jakieś książki, które tam zostały. Tutaj mam jeszcze ze ślubu, o, jakieś takie miotki. O, bo dwóch tam gości nie było. No i takie dwa miotki zostały, więc je też pewnie ze sobą zabiorę. No. Także jest tego dosyć sporo, co bym chciała zabrać i nie wiem, czy wszystko się uda mi zapakować. Na pewno chciałabym ze dwie książki wziąć, które chciałabym dokończyć. Jest to After, bo teraz wychodzi już piąta część After, a chciałabym przeczytać książki i być na bieżąco, co tam się dzieje, więc na pewno je ze sobą zabiorę. Ok, kochani, tak się prezentuje moja stylówka. Sukienka jest z Miss Jacket, ale kupiłam ją na Vinted. O wiele taniej niż na stronie. Taka króciutka, ona jest trochę z tyłu dłuższa. Torebka Pinko jak zwykle. Klapki Birkenstock. No i tak się prezentuje moja stylówka na dzisiaj. Spakowałam się w walizkę, tutaj akurat mam rzeczy, które muszę wyrzucić. No i <laughs> niestety nie wzięłam wszystkiego tego, co chciałam. Musiałam dokupować dodatkowe kilogramy w bagażu. Albo raczej bagaż. Bagaż musiałam <laughs> dokupić. Tutaj mam 19,5 kilo. Jeszcze tutaj muszę dojść leki. No i w kolejnej torbie tutaj mam laptopa i jeszcze jakieś tam ciuchy. Tu już mam przygotowane ciuchy. Także no, tak spakowałam się i mam nadzieję, <laughs> że na pewno ten bagaż waży 19,5 kg, bo ważyłam kilka razy i raz pokazywało tak, raz tak, ale mam nadzieję, że się zmieściłam, także mam nadzieję, że nie będę to kupowała, ani płaciła za dodatkowe kilogramy. A teraz właśnie wychodzę i idziemy na miasto.
Kochani, jestem w aucie, przeszłam się do mamy, byłam u swojej cioci jeszcze tak przed wyjazdem, żeby troszeczkę z nią spędzić czas, no i poszłam do mamy. Byłam w aptece, więc w sumie dosyć dzisiaj produktywny dzień, sobie pochodziłam, przeszłam dosłownie <laughs> przez całe miasto, byłam u mojej byłej szefowej, także fajnie. Niestety jej nie było, ale była jej pracownica i trochę tam pogadałyśmy. Kolejny mój lot do Polski będzie na początku października, w sumie drugi tydzień. No ale to też już niedługo. No a teraz kolejnym moim wyjazdem będą Włochy. Już się tak nie mogę doczekać. Ogólnie tak poza Anglią i poza jednodniowymi gdzieś tam wyjazdami, wycieczki szkolne, no to nie byłam nigdzie tak dalej za granicą, tym bardziej na troszeczkę dłużej niż jeden dzień, więc bardzo się cieszę. No a Włochy to jednak to moja destynacja. Chciałabym je zwiedzić, zobaczyć. Mamy w planach na pewno pojechać do Pizy, do Rzymu. Do Pizy lecimy, ale pojechać do Rzymu, na jakieś plaże. Widziałam, że w drodze do Rzymu właśnie z Pizy będą takie termy, gdzie tam woda ma 37 stopni. No i mam nadzieję, że uda nam się tam trafić na wschód słońca. I tak kończy się ten dzień. Jutro jedziemy do Modlina, do Nowego Dworu i w sobotę będę leciała. Jutro jest piątek, ale będę nocowała tam u siostry. Także taki dosyć niby krótki wyjazd, niby nie, bo to miało być 6 dni, ale minęło chwila, moment. No i jutro spędzę z moją chrześniaczką troszeczkę czasu. Nagram Wam, bo na pewno pojedziemy. Także czekajcie na vlogi z Włoch. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Mam nadzieję, że nagram przynajmniej ze 3 z 3 dni. Na pewno jak będziemy w Rzymie, w Pizie i może jakiś taki jeden luźny dzień. Co tam robimy? Może na jakiejś plaży. Dzisiaj mamy kolejny dzień. Jak zwykle kolejny dzień ciepła. I ruszamy zaraz do Nowego Dworu. Jesteśmy, znaczy w sumie ja, bo <laughs> babcia pojechała z chrześniaczką. Jesteśmy najedzone. Obiadek zjadłyśmy sobie w Płocku, no i na razie jest wszystko w porządku, także myślę, że za 40 minut dopiero dojedziemy.
A jest godzina 15:30. Oby było to za 40 minut, bo jest naprawdę taki korek. Jak w jedną stronę wszystko idzie super, to w tą stronę jest masakra. No ale jeszcze jedziemy. <laughs> Nie stoimy jakoś dłużej niż minutę, także jest spoko. Jutro już lecę, więc dzisiaj będzie też fajnie spędzony dzień, no i będzie super.